Na program zaprosił sponsor, firma C C C, producent obuwia i akcesoriów marki Jennifery.
Sponsorem programu był dystrybutor preparatu Molekin D trzy plus K dwa na wsparcie odporności i na kości.
Sponsorem programu był właściciel sklepu internetowego e-obuwie.
Bożenka donosi Aleksowi.
Jak on ją bałamucił, to on tam coś na pewno dla siebie.
Adam.
Brzydula. Nowe odcinki. Od poniedziałku do czwartku o dwudziestej w siódemce.
Na serial zaprasza sponsor. Producent leku z cynkiem na odporność Zincas Forte.
Żyli w dwóch różnych światach.
Jestem z Notting Hill, ty z Beverly Hills.
Teraz spróbują żyć razem. Julia Roberts, Hugh Grant. Notting Hill. W piątek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w siódemce.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego Modivo.
Wiem, że...
To jest dowód na to, że Henryk wysłał mnie do domu dziecka.
Czy ty nie rozumiesz, że oni zniszczyli mi życie?
Nigdzie mnie nie chcą, bez papierów. Nawet w fast foodach.
No przecież to wystarczy lewe papiery skołować po sprawie.
Ja niby mam dwadzieścia sześć lat? No jak?
No ale ty jesteś laska.
Od teraz jestem waszą młodszą siostrą.
Nowe odcinki. Papiery na szczęście. Od poniedziałku do czwartku o dziewiętnastej trzydzieści w siódemce.
Kup herbatę Lipton, zarejestruj paragon, zbieraj punkty i odbieraj nagrody z własną dedykacją. Lipton. Czas herbaty, czas rozmowy, czas nagrody. Szczegóły na rozmowa przy herbacie kropka p l.
Mój tata jest koneserem truskawkowego. O truskawkach w dżemie wie wszystko. Że naturalnie dorastają w słońcu polskich pól. Że na krzaczku jest dokładnie siedemdziesiąt truskawek, albo mniej lub więcej. A do dżemu wtrafiają tylko te najsłodsze. Że z jednego słoika wychodzi sto tysiąc dwadzieścia sto kanapek i że po dżemie zawsze ma dobry humor.
A teraz nowość. Spróbuj dżemów w stu procentach z tradycyjnych odmian polskich owoców. Łowicz. Dżem dobry dzięki naturze.
Witajcie w Słowińskim Parku Narodowym.
Przepiękne te wydmy.
Hej, jestem Ryś. Mieszkam tu z morświnem, który nie może do nas podpłynąć.
Milena, chyba możemy coś z tym zrobić. Racja, Romek. I pod wodę. Ale jestem szybka. Jaką macie super moc!
Takich gości jak wy możemy mieć codziennie.
Czy masz już cały gang swojaków? Wymieniaj punkty na maskotki i książkę za darmo. Tylko w Biedronce.
Nie mam czasu na kompletny makijaż, a jednak moja skóra wygląda świetnie. W mgnieniu oka naturalny odcień skóry, dwadzieścia cztery godziny nawilżenia. Formuła z kwasem hialuronowym. Naturalnie młodszy wygląd i wyrównany koloryt skóry. Celular krem podkład w poduszce od Nivea.
Powiedz tak, Lay's Oven Baked. pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu i doskonały smak. Czy istnieje coś równie pysznego? Tak, to nowość! Krakersy wielozbożowe Lay's Oven Baked. trzydzieści pięć procent pełnego ziarna. Spróbuj!
You and me were meant to be.
W Carrefourze uczymy się od natury i dlatego mądrze jemy. W programie Act for Food prowadzimy konkretne działania, by jeść lepiej. Wierzymy, że aby zadbać o dobre życie swoje i swoich bliskich, trzeba mieć wybór zdrowej żywności. Żywności, która powinna być równo dostępna dla wszystkich, bez wyjątku. Korzystaj z Act for Food w Carrefourze, wybierając spośród tysięcy zdrowych produktów w niskich cenach. Carrefour. Możemy jeść mądrze.
E-obuwie. Tu zaczyna się nowa historia.
Niesamowite, że Hebe robi promocję, kiedy kończą mi się kosmetyki.
Mamo, tu zawsze są promocje. A kosmetyki dopiero co zamówiłaś.
Tamte były na noc, a te są na dzień.
Teraz w Hebe produkty do pielęgnacji twarzy do pięćdziesiąt procent taniej. Hebe.
Odkryj ekspres Krups z dotykowym wyświetlaczem i przygotuj kawę całkowicie intuicyjnie. Doskonała kawa, dokładnie tak jak lubisz. Nowy ekspres do kawy Krups Intuition. Dotknij intuicji.
Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Wśród nich tusz do rzęs Bourjois Volume Glamour pięćdziesiąt procent taniej. Mleczko do ciała Mixa aż jedenaście złotych mniej. A mokra karma Whiskas Junior tylko cztery dwadzieścia dziewięć. Mega przebija wszystko.
Nadzwyczajne osiąga się przełamując schematy. Otwórz się na nowe źródła energii. Nowy Hyundai Tucson Hybrid. Sprawdź promocyjną ofertę na hybrydowe i elektryczne S U V Hyundai.
Mój ulubiony strój dodaje mi pewności siebie. Tak jak antyperspiranty Nivea Black and White, które chronią moje ubrania przed plamami i zapewniają skuteczną czterdziestoośmiogodzinną ochronę przed poceniem. Wybierz swój numer jeden. Wybierz Nivea Black and White. Kup dowolny produkt Nivea i zagraj o smartfon lub smartwatch Samsung Galaxy oraz zestawy kosmetyków Nivea. Do wygrania ponad tysiąc nagród. Szczegóły na nivea kropka p l.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego Modivo.
Wyjdziesz za mnie? Mela.
No tak, no przecież pewnie, że tak.
Sponsorem programu był właściciel sklepu internetowego Modivo.
Po czterdziestce potrzebujemy pielęgnacji przeciwzmarszczkowej, która działa. Odkryj nowe serum na noc Revitalift z czystym retinolem, które u stu procent kobiet pomaga w redukcji zmarszczek, nawet tych głębokich. Skuteczność zweryfikowana z dermatologami. Zaraz, a jak ją weryfikujemy?
Dermatolodzy z całego świata analizują wyniki badań produktów L'Oréal Paris i jeśli spełniają one ich oczekiwania, potwierdzają ich skuteczność.
Wypróbuj nowe serum Revitalift Pure Retinol od L'Oréal Paris, ponieważ jesteśmy tego warte.
My voice, my strength. The new Eau de Parfum Intense. Voce Viva, Valentino.
Fajna szafa, śliczne ciuszki. Gośka, też potrzebujesz nowej szafy.
Teraz w salonach Agata sto złotych rabatu za każdy wydany tysiąc albo czterdzieści rat zero procent ze spłatą od przyszłego roku. A dodatkowo ten narożnik za czterdzieści osiem złotych miesięcznie.
Kiedy chcesz jej wyznać, że sercem zawsze jesteś blisko, Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu i otoczony wiórkami kokosa. Daj się ponieść słodkim chwilom. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Pobudź swój wewnętrzny potencjał z nowym żelem do twarzy Nivea Hydra Skin Effect. Czysty kwas hialuronowy działa głęboko, aktywując w skórze trzy razy większą produkcję kwasu hialuronowego. siedemdziesiąt dwie godziny intensywnego nawodnienia i idealnie sprężysta skóra. Nowość Nivea Hydra Skin Effect. Pobudź swój wewnętrzny potencjał. Potrzebujesz natychmiastowego nawodnienia? Wypróbuj esencję serum o wyjątkowo lekkiej, płynnej formule, która wchłania się w dwadzieścia sekund. Ciesz się wygładzoną i pełną blasku skórą.
Dwie z was pojadą na romantyczną randkę.
Ja nie chcę z nimi być w parze.
Mam się bać? Jak se posłałeś, tak się wyśpi.
Nowy odcinek Hotel Paradise. Dziś o dwudziestej trzydzieści w siódemce.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego Eveline kropka p l, producent oczyszczająco-pielęgnacyjnych płynów do demakijażu.
Dlaczego rodzice małych dzieci nie chodzą do kina?
Oglądamy bardzo dużo horrorów.
Słyszałeś to?
Nowy odcinek. Mamy to. W piątek o dwudziestej w siódemce.
Splątane, zniszczone, słabe, łamliwe włosy z rozdwojonymi końcówkami. Pięć problemów, jedno rozwiązanie. Elseve Total Repair pięć do dziesięciu procent odbudowującego kompleksu z Keratin X S, który wnika we włókna, by odbudować zniszczone włosy w stu procentach. Włosy znów w najlepszej kondycji z Elseve od L'Oréal Paris, marką numer jeden w pielęgnacji włosów w Polsce.
This is my voice, my strength.
When I was young, I prayed for lightning. Then the signal split into the sound created stars like me and you. Before there was love, there was silence. I heard one sign, and it healed my heart.
My voice, my strength. The new Eau de Parfum Intense. Voce Viva, Valentino.
W IKEA jesteśmy otwarci na Twoje potrzeby, dlatego z nami kuchnię urządzisz w trzech krokach. A jeśli wolisz, możemy wszystko zrobić za Ciebie. Wymień kuchnię już dziś. Z IKEA to proste. IKEA. Witaj w lepszym domu.
Chodzi za tobą kupno samochodu? Ty nie musisz nigdzie chodzić. W kasie Stefczyka pożyczkę możesz wziąć online. Wypełnij wniosek przez internet. Spełniaj marzenia już dziś. w w w kropka kasa stefczyka kropka p l.
Kajmak Gostyński. Jakość i smak znane od lat.
Receptura. Nowy serial w niedzielę o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Fajna szafa, śliczne ciuszki. Gośka, też potrzebujesz nowej szafy.
Tylko do soboty w salonach Agata sto złotych rabatu za każdy wydany tysiąc albo czterdzieści rat zero procent ze spłatą od przyszłego roku.
Agata. Kupuj także online.
Sponsorem programu jest właściciel serwisu grupa pingwina kropka p l.
Na program zaprasza sponsor J B B Bałdyga, polski producent wędlin.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca internetu stacjonarnego i telewizji. Play dla domu.